Już jest w obrębie stadionu rodzina prowadząca ten bieg w biegu sztafetowym rodzinnym jest Ciborowska Aneta, zjeżdża. Upadek, zaplątała się w sieć. Taka przewaga i można było spokojnie pojechać, a w tej chwili to są minuty już w tej chwili. Zabezpiecza trasę, proszę pana, zabezpiecza trasę. Przez całe biegi, przez 4 dni ta siatka tam była, nikt się nie zaplątał tam, panie Ciborowski. Nikt się tam nie zaplątał w tą siatkę. Nikt się nie zaplątał w siatkę, panie Ciborowski. No to jakby tam był płot, to by było chyba gorzej niż siatka. Pani Aneta Ciborowska z olbrzymią przewagą nad drugą sztafetą. Niezagrożenie pomimo tego przypadku.